Chicago, nie? To tam są filmy z hulajnogi, nie? Jak ten, tą całą tą ścieżką rowerową i ten. Nie wiem, co tu jest grane, bo tu ten, jedna pani przyszła psa. O, tu jakiś pies jest ten. Są jakieś, kurcze, te. No, sklep z psami. <laughs> I raczej chyba z karmami, bo jedna pani przyszła psa przyniosła, a nie, czy co to jest? Schronisko jakieś? Nie, ciul wie, co to jest. Ale ten, ale oddała psa tam. To tam, gdzie ostatnio byłeś. Wiesz co, nie wiem, gdzie tam oglądałeś, ale na hulajnodze są filmy, mówię, z hulajnogi, z tego. Jak sobie zobaczysz na kanale z hulajnogi, kurde no, słów mi brakuje. Jest taka ścieżka rowerowa koło, wiesz, koło linii brzegowej, nie? To jest tam wciul tego. Jest po prostu na plaży. Nie, to wczoraj byłem, no, na plaży, tak, to co byłem na plaży w Montrose, to z tej plaży do Chicago, tam sobie zostawiam auto i jeżdżę sobie do Chicago z tego powodu, że wiesz, fajne widoczki są z hulajnogi, a w Chicago też ciężko auto postawić, nie? No, a tak z jeziora to jest elegancko, nie? Podjechać tam sobie, kurde, wiesz, jest z 20 minut i teraz tak samo będę w piątek, wiesz, zostawię tam sobie auto, jadę na tą krytyczną masę i ten, i później, kurczę, będę ten, no, i później będę napieprzał z powrotem, nie? A ostatnio w nocy tam jechałem, nie? No, właśnie z tej krytycznej masy, nie wiem, o 10, 11 godzinie gdzieś, chyba o 10, nie? I spokój, cisza, kurde, w Chicago, tylko, że mówię, że przy linii brzegowej, nie? Przy linii brzegowej, także tam też jest dosyć spokojniej niż w Chicago, nie? Także tak to jest, nie? Nie wiem. Następna pani z psem przyjechała, a już bez psa wraca, czy tu się zostawia te psy, czy co? Może jakiś hotel dla psów? Jedna pani zostawiła psa. Będziesz brał udział czynnie? Wiesz co, tak, w tej krytycznej masie będę jechał razem z tym, bo tam mam, też masz na kanale z 3 godziny filmu, nie? To wiesz, będę jechał z tymi wszystkimi ludźmi, nie? Tylko tam przeważnie większość na rowerach jedzie, nie? Na rowerach jedzie, a ten, a ja na hulajce, nie? A też tam parę hulajnóg było, parę koleżków na tym, na kole, nie? Na kole było, no ogólnie to takie fajne wydarzenie, nie? O, chińska restauracja i psy przyprowadzają. <laughs> Nie, nie, tu jakiś ten jest, nie wiem, co to jest dokładnie. Ale jakieś karmy widać przez okno, może jakiś, nie wiem. No nie mam pojęcia.
Shadow from Chicago, dokładnie, Chicago, Gold, Silver. Siema, kiedy kolejny wywiad z Mareckim? Może się odezwiesz, bo go już nie ma na FB 3 tygodnie. Z Markiem? No mam tam z Markiem wywiad zrobiłem. Na razie nie robię wywiadów, ale kurde będę wracał do wywiadów, tylko trochę się ochłodni. Wolę takie live'y robić, bo kurde wywiady to też są męczące. Wiesz, musisz się z kimś ugadywać, ludzie to też różnie na to patrzą, chcą, nie chcą. A tak sobie takiego live'ika, wiesz, robię kiedy chcę i ten, ale jak jakieś ciekawe osoby znajdę do live'ów, to będę robił, wiesz, tylko też muszę jeszcze teraz troszeczkę ten, bo auto zmieniłem, muszę kurde w aucie zrobić hamulce, jakieś nie hamulce, tylko na razie nie ma chęci i ten, i coś będę działał z wywiadami, nie? Można online zrobić ciekawe osoby, Testowiron Marecki. Nie, online to nie jest to, nie? Online to jakoś, ja wiesz, ja wolę, znaczy też może ten jest opcja, nie? Ale kurde, wiesz, ja bym wolał tak, wiesz, ktoś siada mi do auta, całkiem inna jest bajera, nie? Kurde, niż takie ten. Każdy inny jest, znaczy każdy, inaczej się tak po prostu rozmawia, nie? No, inaczej się rozmawia, przynajmniej dla mnie, wolę na żywo, nie? Na ten. Zobaczymy, może ten, muszę, o, pociągi ci pokazać, tak? Czekaj, można online zrobić, czekaj, dawaj na stację pociągi pokaż. Hello. O, popatrz, jaki pani piękny ma wózek.